Uczucia z serca płynące. Uczucia z serca płynące spadają jak łzy w rozpaczy. A ja tak chciałbym biegnąć za słońcem i chociaż raz cię znowu zobaczyć, przytulić twe dłonie, całować twe serce. Jesteś właściwie moim powietrzem. Odeszłaś za głosem księżyca. Teraz szukasz szczęścia gdzie indziej. Popatrz, ile możemy zrobić, jakie jeszcze piękne może być życie. Więc wróć do serca mego, tam drzwi zawsze będą otwarte. Nie przemijaj ze swoim uczuciem, bo nigdy już sobie nie wybaczę. Pamiętam zresztą, jak zawsze mówiłaś, miłość swoje miejsce zawsze odnajdzie.